Siemaneczko, widzowie, z tej strony Foxy Green. Dzisiaj robimy special na dwieście subów. Tak, nareszcie wbiliśmy dwieście subów w takim szybkim tempie. Dziś gramy szóstą noc w Five Nights at Freddy's jeden. No to bez czego gadania zaczynamy. Dobra. Dobra, tutaj musimy zrobić tak samo, że za pierwszym razem nam się uda, widzowie, zrobić tą szóstą noc. Najpierw tak. Robimy tak, tak. Jak, pamiętacie, jak wam mówiłem, że nie, nie nam nie mówi. Postanowiłem, że na specjal to damy jak Chica już w kuchni. Dobra, Bonnie już zaatakował. Dobra, widzowie, robimy tą samą strategię co w piątej nocy. Czyli tak, coś takiego robimy. Tak, tak. I cyk. Cyk, nic nie ma, kamera. Cyk, cyk, kamera. Dobra. Nadal mamy dwunastą A M, widzowie. Ten czas tak... y, A jeszcze dziś jest Sylwester. A jeszcze wszystkiego najlepszego z okazji Nowego Roku. Już mamy pierwszą A M. Nie przypilnowałem dobrze Foxiego, widzowie. Trochę słabo. Chica jeszcze nie zaatakowała na, od, od północy. I podejrzewam, że może nie zaatakować. O wilku mowa. Wiedzieliście, że w zamysłach, zamysłach FNAFa jeden Foxy miał być wilkiem? Ale w Security Breachu to się zmieniło. Że już Foxy był wtedy wilkiem, już w Security Breachu jest. Teraz seria ataków Chiki na serio? Oho, ho, Foxy będzie bieg. Foxy.
Jeśli go nie zauważy, ściągał kamery, że widzowie, już jestem też jeszcze trochę jestem podziębiony. Trochę za długo siedziałem na kamerach, widzowie. Dobra, druga, widzowie. Już mamy drugą. Dobra, druga i M mamy. Dobra, animatroniki nadal się nie... A ja próbuję coś zrobić, ale im coś nie wychodzi. Foxy już... O! Chica se poszła z... Drzwi! Kiedy będzie ta trzecia, widzowie? Czekam, widzowie, kiedy, kiedy ta trzecia wybije. No i nadal trzeci... Trzeci... Nie wiem, czemu ja zamykam teraz te drzwi. Ja na wszelki wypadek je będę zamykał. Właśnie coś takiego mogłem, mogę dopiero najpierw zapalić. Już jest trzecia, jest trzydzieści siedem. A to to pierwsza, pierwsza próba. Mamy trzydzieści pięć. To jest trzecia M. Może chyba nam to może ta próba nie wyjść. Dobra, sprawdziliśmy kamery. Drzwi, drzwi. Prawa, lewa, prawa. Prawa, lewa, prawa. Dobra, widzowie, nie będę gadał tak lewa, prawa, lewa, prawa. Dobra. A jak tak dalej pójdzie, to ja stracę baterię.
Czwartej M, widzowie. Może to się jeszcze uda. Foxy tylko musi raz pobiegnąć, zabierze trochę baterii i potem tylko robimy tak to. Na serio, to tak oni, tak oni mają taki schemat na tą szóstą noc, że muszę tak zaatakować razem i co, im się to tak podoba? Skoda, serio. Serio, ich mechanika jest dziwna. Widzowie, potem zrobimy tak to. No i przegraliśmy, widzowie. Widzowie, przegraliśmy. Przegraliśmy po, przez błąd. Chica się pojawiła w drzwiach i nie mogliśmy zamknąć. Dobra, to trzeba to bardziej... Najpierw zrobimy tak. Chica. Robiliśmy tak. Prawa, lewa, prawa. A może zrobimy tak. Prawa, lewa, prawa, lewa. Dobra, kolej, druga próba. Dobra, druga próba, widzowie, do szóstej nocy w Five Nights at Freddy's jeden. Musimy na, nam się udać. <clears throat> Jak mówiłem, jeszcze jestem trochę jeszcze podziębiony. Powinniśmy tak sprawdzać kamery. Na szóstej nocy musimy po prostu zrobić wszystko, żeby nam się udało. Bo już ten odcinek trwa osiem minut. Jeśli dotarłeś do tego momentu, zostaw lajka i suba. I napisz hashtag, hashtag Sylwester. Chica w kuchni.
Po co podwójnie sprawdziłem Foxy'ego? Bez sens. Mogę zrobić tak po prostu. Kliknąć na Freddy'ego. O! O! Widzieliście to, widzowie? Co, co to było? Co ja zrobiłem? Robię tak, zamknąłem drzwi, założyłem kamery. Ale jak szybko! Dobra, już pierwsze. Ojczyki to już nie lubię w tej grze. W reszcie nocy jakoś była dobra, a w tej nocy ona atakuje bardzo mocno. I chyba ona jest na dwudziestce, uważam. Że Chica jest inteligencja ma dwadzieścia, czyli maksymalnie, jak mogło być. Aha, przyszedł se przyjemniaczek. Dobra, sprawdzony Freddy. Freddy i Foxy zresetowani. Teraz jeszcze raz re reset ich. Szybka sprawdzanka. Niech ta druga już wybije. Ja chcę już mieć drugą. Jak zwykle. Dobra, już druga, widzowie. Zara, teraz trzecią bym poprosił. Godzinę. O trzecią w nocy bym poprosił teraz. Teraz, widzowie, jeśli za drugim próbą... Drugiej próbie mi się to uda zrobić, bo bym chciał już mieć trzecią godzinę. Foxy jeszcze w ogóle się nie aktywował. Proszę, ja bym chciał mieć trzecią już.
Musimy mieć trzecią już. Proszę, chcę trzecią, chcę trzecią. Czemu Scott Cawthon usunął ten tutaj licznik pod... żeby pokazywało, ile zostało do końca tej godziny. Chica w kuchni. Freddy na scenie. Dobra, mi się popsuły... Popsuły mi się dźwięki, ale na to nie przeszkadza pewnie. Dobra. Uda nam się, widzowie, przejść to szóstą noc. Proszę, proszę o czwartą, proszę o czwartą. Proszę o czwartą. Proszę o czwartą, proszę o czwartą. Proszę o czwartą, proszę o czwartą. Proszę o czwartą, proszę o czwartą. Jest czwarta, widzowie. Teraz piątą prosimy. Proszę o piątą, proszę o piątą, proszę o piątą, pierwszą. Proszę o piątą, proszę o piątą. Piąta szybko powinna pojawić się. Piąta, widzowie, powinna szybko się pojawić. Jawić. Ostatnia godzina, widzowie. I zaraz, nie, ostatnie dwie godziny, żeby tutaj przesiedzieć. Dobra, widzowie, ostatnia godzina już. Już będzie piąta i będziemy mieli zaraz fajrant. I potem zaoszczędzić mocno baterii.
Tu coś pies nie chce zrobić.
Dobra, patrzę, patrzę, nic nie ma. Proszę o piątą, proszę o piątą. Widzowie, zginiemy, zginiemy zaraz, jeśli nie wybije piąta.
Nie chce jeść.
Proszę o piątą, proszę o piątą. Proszę o piątą. Jest piąta, widzowie. Może to jeszcze... Może teraz, jeśli tak będzie porobili tylko... Tak. I żaden animatronik nas teraz nie zaatakuje, to może się to udać, ta strategia. No i klops. Dobra, Freddy. Freddy'ego to po prostu... On jest za wolny. Dobra. Wyciszę na wszelki wypadek. Zagrę. Dobra, proszę, proszę, żeby szósta była. Proszę, żeby szósta była. Szósta, szósta, proszę, szósta, szósta. Szósta, szósta, szósta. Klikam, klikam w nos Freddy'ego i to nic nie działa. Freddy, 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 zostaw, zostaw, zostaw mnie, mnie, mnie. Zostaw w spokoju mnie. Zostaw, zostaw w spokoju, w spokoju mnie, mnie. Spok- zostaw, zostaw, spokój, spokój. Spokoju mnie. Freddy, zostaw mnie. Mam dwieście subów i nie zawaham się nimi, nimi użyć. Przegrałem. No, wiedziałem! No to musieliśmy mieć przez jakiś czas jeszcze tą piątą. Wtedy dopiero by było po... Jak mieliśmy tą piątą noc, to żeby piąta wybiła, to musieliśmy jeszcze trochę poczekać. Trochę poczekać musieliśmy. No i kolejna próba nieudana. Może te za, te za trzecią próbą, jak w piątej nocy się zrobiło. Że mieliśmy piątą, wybiła, wybiła, wybiła na trzeciej próbie przetrwaliśmy tą szóstą, piątą noc. A teraz może tą szóstą się uda. O, teraz to działa. Bo nie wiem, posłyszałem o strategii, że jak przez jakiś czas nie będzie po prostu, że tylko jak spadnie na po prostu... Nie, jak Fonga jest, ty, ty, jak Fonga pojawi się ten miutkal, ale ja nie znam strategii na szóstą noc. Może zrobię taką, jak tej spokój zrobiliśmy. A, Discord. Kociak Arnia. A, Kacon sobie stworzył ten serwer, jak wiecie. I teraz zapomniałem wyłączyć i przeszkadzać. Ostatnim razem też zapomniałem. X D.
Niech, o, już pierwsza. Niech ta druga wybije i trzecia. Wtedy, jak wybije trzecia, to będzie mi prawie fajrant. Niech ta druga już wybije. Niech ta druga już wybije. Oni się teraz tak umówili? O, już druga wybiła. Teraz proszę o trzecią. Dobra, widzowie, robię ten specjal. Cel dopiero prawie już można powiedzieć dobiega końca. Bo jeśli na przykład nam się nie uda szóstej nocy, to oczywiście ten to jest specjal tylko. Czyli możecie po prostu... Słuchajcie, też, też w najbliższym czasie nie będzie odcinków. Odcinków, bo nie mam czasu już za bardzo. O, Foxy. Foxy. Foxy wyszedł. O, nie wiem, czemu od jakiegoś czasu coś mi się psuje.
Cyk, cyk. To jak widzicie, tutaj nam po prostu mamy... Niech już ta trzecia wybije. Dobra, trzecia, a jest czterdzieści jeden. Jest dobrze. Teraz czwarta wybije może jak będzie trzydzieści. Dobra, to było dziwne. To było bardzo dziwne, widzowie. Dobra. Dobra, niech ta czwarta już wybije, to będzie lepiej. Niech ta już czwarta wybije. No najgorzej. Ale już czwarta za to wybiła. Zresetowałem ich teraz. Teraz zaraz piąta musi. Wybije prawdopodobnie piąta gdzieś. Jeśli tu była to piąta. Ja nie może tego nie wygrać. Jakiś animatronik teraz nas zaatakuje, a prawdopodobnie tak zaatakuje na tej bliższej. Tej czwartej każdy musi zaatakować prawdopodobnie. Chica i Bonnie zaatakują. No, mówiąc tak, zaatakują nas. Teraz zaatakowano nas Bonnie. Cyk, cyk, cyk. Cyk. I przechodzimy. I przechodzimy dalej.
Chica w kuchni jest. Dobra. Dro... Niech ta piąta... O, już jest piąta, wysłuchaj. Dobra, robimy tylko tak to. No i przegramy to, widzowie. O, poszedł se. Posłuchał się. Dobra. Tylko Foxiego, tylko Foxiego. Tylko Foxiego. Tylko Foxiego raz na moment. Dobra, Foxiego raz na moment. Ej, jaki glitch był, jaki glitch był. Dobra, Foxy do biegu. Szykuję już się. Słuchajcie, widzowie, możemy to wygrać jeszcze. Sprawdzam Foxiego. Dobra, widzowie, możemy to jeszcze wygrać. Przez jakiś czas mieliśmy jeszcze piątą. To powinno to by... To powinno zadziałać to. Przyszedł. Dobra. Trzymam kciuki i klikam nosa Frediego. Jest! Przeszliśmy do szóstą, widzowie! Juhu! Nareszcie! Teraz Ultimate Costume, znaczy nie Ultimate Costume, tylko Costume Night. Widzicie, Mike Schmidt, sto dwadzieścia dolarów i, i chyba tam, nie wiem, jakie są grosze, grosze amerykańskie, bo nie kumam tego. Wiem, że są dolary, zrobiliśmy sto dwadzieścia dolarów. Dolarów i ideolo. Teraz Costume Night. Jak widzicie, że w Custom Night da się ustawić, tak, to ustawmy tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem. No i widzicie, da się tak sprankować kolegę. Później, kiedy indziej przejdziemy dwadzieścia na dwadzieścia. Dwa, nie, chyba to cztery na dwadzieścia? Nie, napiszcie w komentarzu, jak to się nazywa. Ja pamiętam dobrze, że to się nazywało gdzieś dwadzieścia na dwadzieścia lub cztery na dwadzieścia. No to na